Cześć, z tej strony Skylark, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś pokażę Wam, jak zmienić tapetę na Macu. A więc zaczynajmy. Po pierwsze, aby zmienić tapetę, wystarczy kliknąć prawym przyciskiem myszki na pulpicie naszego komputera. Następnie wybieramy Change Wallpaper, albo jak mamy po polsku, to zmień tapetę. W tym momencie otwiera nam się takie oto menu i tutaj mamy tapety, które już są wgrane, więc wystarczy, że na dowolną z tych tapet klikniemy i ona z automatu się zmieni, tak jak widzimy w tle. Dajmy na to, kliknę na tą. No i tutaj widzimy, że tapeta się zmieniła, jest ona ruchoma. Możemy zmienić na Venturę, na Sekwoję i tak dalej, i tak dalej, cokolwiek sobie wybierzemy. Albo możemy także zmienić na naszą własną tapetę, na nasze własne zdjęcie. Aby to zrobić, mamy dwa sposoby. Po pierwsze, tutaj u góry mamy Add Photo, czyli dodaj zdjęcie. Następnie klikamy Wybierz, czyli Choose. I w tym momencie należy znaleźć, w którym folderze mamy tapetę, którą chcielibyśmy ustawić. Czyli u mnie to jest Legends of Elysium. Klikam Choose. No i w tym momencie już jak widzimy, moja tapeta została ustawiona. Tutaj jeszcze ważna rzecz, w zależności od tego, jaki jest rozmiar naszej tapety, w tym oto miejscu możemy wybrać, czy chcemy, aby ta tapeta się wypełniła obraz, czy może fit to screen, czyli dopasowała się wysokością, czy też szerokością, w zależności od tego, co jest większe do ekranu, czyli wtedy by to wyglądało tak w moim przypadku, czy też na przykład wyśrodkowane, albo stretch, czyli rozciągnięte. Wygląda to wtedy tak, więc tutaj możecie sobie dostosować w zależności od tego, jakie zdjęcie macie, tak żeby to jak najlepiej wyglądało. No i to był właśnie pierwszy sposób z dodaniem jednego zdjęcia. A możemy także dodać cały folder zdjęć i wtedy te zdjęcia mogą się automatycznie zmieniać na przykład co godzinę albo co 30 minut, czyli co chwila będziemy mieli inne zdjęcie z tego folderu. Aby dodać folder, klikamy tutaj, czyli dodaj folder, następnie wybieramy folder, no i wskazujemy folder ze zdjęciami, które chcemy, aby się ustawiały jako tapety. I klikamy Choose, czyli wybierz. W tym momencie tutaj na samym dole, jak widzimy, mój folder Legends of Elysium został dodany i jeśli kliknę na jakąś z tych tapet, to jak widzimy się od razu ustawia. A jeśli chcemy, aby te tapety się automatycznie zmieniały co określony okres czasu, to należy tutaj kliknąć w tą pierwszą opcję z tymi dwoma strzałeczkami. Oznacza to właśnie, że w danym folderze te tapety będą się zmieniać automatycznie. Co jaki czas?
Możemy to ustawić w tym oto miejscu. Czyli w tym miejscu, w tym momencie jest ustawione co 30 minut. Jak ustawię co 5 sekund i do tego ustawię, aby zmieniały się losowo, no to teraz jak sobie tutaj pomniejszę, to zobaczymy, że co 5 sekund ta tapeta zmieni się na inną, tak jak w tym momencie widzieliśmy. I właśnie w ten oto sposób możecie zmienić tapetę na Macu, możecie ustawić, aby automatycznie się co określony okres czasu zmieniała. Dajcie znać w komentarzach, czy udało Wam się to zrobić i pamiętajcie, aby kliknąć łapki w górę, subskrybować nasz kanał i podzielić się tym filmikiem ze znajomymi. Dzięki i do usłyszenia.